Jeżeli Wasz MacBook nie ustawił automatycznie zmiany czasu z zimowego na letni, wystarczy, że znajdziecie preferencje systemowe, następnie według ikonek klikniemy data i czas i tutaj mamy, jak widzimy, ustaw datę i czas automatycznie. Funkcja jest odznaczona, musimy nacisnąć kółeczkę, uwierzytelnić nasze poczynania, także wpisujemy hasło lub też odcisk palca, ustawiamy data i czas automatycznie i wtedy z automatu nasza godzina powinna się zmienić na aktualny czas letni. Także musimy też pamiętać o tym, aby nasz komputer był podłączony do sieci Wi-Fi lub też trybu dostępu do danych komórkowych. Także dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!